Siema widzowie, jestem Falem.
I japsy. Paka na Underze jest chyba.
E, wyskoczył, site już.
Ty już. Słuchajcie, gdzieś tu.
No. To też Lesza?
Jest P D A. Tu mamy pakę na Underze.
On na boksie stoi. Chyba do Soneida.
Tu mamy pakę. Ej, dobra, zostań. Chodź tu. Ja patrzę longa, a ty nie wiem, patrz tam zetkę.
Kurwa, nie skoczyłem. Ponejdzie chyba. Cofam na apsy. W site jest. Skrada się gdzieś, pewnie do Pixela się skrada. Chuj jebany.
To jest.
Tam dojechał ten debil. Nice.
Jak on? A, on, czekaj, którędy on przyszedł? Bo on przyszedł z gardenu w ogóle. On nie przyszedł z tej mojej strony.
Ogólnie widzowie, lecimy po dwa tysiące sto pięćdziesiąt M R na Liesach. Mimo że mam już legendę na tym koncie, to i tak gramy. No tak sobie zaczęliśmy losowo, bo czekamy na meczyk. Z którego też będę, postaram się nagrać odcinek jakiś fajny. Zobaczymy, czy mi wyjdzie.
Ale lecą apsy chyba.
Ała, heada dostałem. Dobra, mam takiego teammate'a widzowie, że ja nie muszę nic na nich robić, bo oni nas, nawet nie są jacyś mocni.
Mecze i...
Nie wiem, jak na dwie legendy dobrało coś takiego nam do enemy, patrzcie co to jest. Master kurwa i Ranger, nie?
Ranger. <laughs> Elo.
Nice, na dwie legendy stary.
Zobaczysz, jak moi...
O Boże.
Dobra, dobra.
Balkon wskoczył. Co ten debil robi, nie? <laughs> Ja pierdolę.
Jak on się tam znalazł?
Co, co?
Jak on tam wszedł? Kiedy?
Nie wiem, musiał wyjść na podstawkę po cichu jakoś. No widzowie, wbijajcie na mój Discord, lecimy po czterysta osób, już prawie jest. A, po, pa.
Znajdę chyba. O nie. Nie ma jej, dobra. Nie ma co. Zafleszować ci? Aha, no dobra.
Daj, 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 daj.
Flashuję jeszcze raz.
Okej.
Nie.
Leży.
Myślałem, że jakoś zagłusiłem, zagłuszyłem tym flashem, jak on wyskakiwał.
Nie, nie, wszystko git. A mi trochę kamerkę bym sobie poprawił, bo tak mi nagrywa, że mi ucina trochę i pada.
To jakiemu on pisze?
Możecie widzowie, jak dotrwaliście do tego momentu, napisać, czy wam się ogląda lepiej z kamerką, czy bez. Jestem ciekawy, czy to też tak dużo zmienia, a roboty przy przesyłaniu tego na iPada, żeby, wiecie, bo to z telefonu nagrywam, to jest dużo roboty. I nie wiem w sumie, czy to się tak opłaca, żeby było se w rogu.
Myślałem, jak powiedziałeś o kamerce, to myślałem, że z kamerką nagrywasz, a nie z fankamem.
Nie, nie.
Dawaj kamerkę.
Są kamery, stary.
No dawaj kamerkę.
Nie, nie sahabi.
Weź kamerkę i pokaż koła. Do tyłu slajda zrobię. Drugie wejście.
Dwójki wchodził.
A wiem.
Pamiętaj, że bomba w sajcie. A on jest główny, więc się nie przejmuję.
Jakiś łatwy meczek. A jak takie łatwe meczyki, to możesz grać.
No jakbyś mi tak zostały fragi. Jakbyś mi tak zostały fragi i grał tylko pod klacze, to byłoby fajnie. To bym sobie nagrał fajny odcinek.
Zagrajmy nexta póki przed, przed Bo pięć.
Może bym sobie podłączył, bo to B O pięć jest. Ale mam osiemdziesiąt trzy gram pod ładowarką. Ale na przejściówce, więc to się ład-, tego mało ładuje.
Ale mi dał, w ogóle go nie widziałem.
Gdzie ten drugi?
Jakoś apsy i garden.
Na blisko pewnie jest. On mi w ranszucie wyjebał. No i da dostał za sześćdziesiąt siedem.
W ogóle wyskakując z tego okna jakoś tak za tym filarem mi się schował.
Mam straszną stary tego. Jest takie wrażenie straszne mam, że oni w chuj znerfili strzelanie w skoku. Ogólnie, tak to. Bo jak ja często wykańczałem w skoku, trafiałem dużo headów dosyć, nie? Co wiesz, to i tak jest losowość, to R N G jest tylko. To kurwa, teraz już to rzadziej jest o wiele.
Za side'em? O kurwa. Nawet nie piknąłem. Zapadają.
No tam też jesteś.
Się obróciłeś.
No nie wiem, ja mam jakoś rozpierdolone te słuchawki, ja ci mówię. Ja tego, ta lewa słuchawka jest tak rozkurwiona trochę. Pół obrota zajebałem.
Mam tego twojego najda.
Może to mój nade jest? A jestem uzależniony od niego, no. Pixeli chyba podstawka gdzieś jest.
Idę drugie. Idę drugie wejście.
Tego, ja ci tutaj zafleszuję jak coś. Sekundę. Rzucam, uważaj. Skakuje gdzieś ten cep drugi. Jest tutaj gdzieś. Apsy chyba wszedł. Masz bombę.
Jest, podświecił na blisko. Weź graj na daleko na ten.
A wie, że tu jestem. Kałacha wziął. Słuchajcie. Kurwa. Na balkonie? O co chodzi?
Ja właśnie... Nie no, jak powiedziałeś, że na dół skoczył, to myślałem, że na dół skoczył, ale w głowie...
Daj dropa. No bo słyszałem gościu jak na dole by był, nie?
Ja w głowie miałem ciągle, że on z tego balkonu nie zeskoczył. Ale
Nie wiem, dziwne. Kupuj dropa przez sklep, to będę miał skinka mojego. Bo zmarnowałem najda.
w zasadzie.
Nie jest tam przy pikselu. Bardziej. O Boże. Ale zjebałem.
Tak. Dobra, nie zbuduję, tylko poczekam, aż padniemy, nie?
No dobra no. Pro ekipka widzowie, widzicie, tak się rozpierdala na, na tego. Double elite.
Na tego.
Da, double kurwa legenda team, sorry za przejęzyczenie. Jesteśmy najlepsi, kurwa, niech wszyscy powstają. Do tysiąc sto pięćdziesiąt. Zrobię sobie S S A do meczu.
Taka gra na double elite.